Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z W R C Championship cztery. Mm, tak więc ta gra naprawdę nie mogła nie pojawić się na moim kanale, gdyż jest to kanał motoryzacyjny, e, typowo motory-, motoryzacyjny, chociaż także inne gry się pojawiają, ale powróćmy do W R C cztery.
You can participate in one of the thirteen rallies of the official twenty thirteen calendar.
Mamy tutaj do wyboru naprawdę bardzo mnóstwo, wiele fantastycznych torów, niektóre bardzo ciężkie, niektóre troszeczkę, troszeczkę mniej. No i wiecie co, tak patrzę na te wszystkie tory i tak do gustu przypadła mi właśnie Hiszpania. Myślę, że będzie to całkiem fajny tor. Mm, e, tak więc, mm, chyba, chyba jeden dzień, bo są do wyboru dwa dni, e, albo trzy. My wybierzemy sobie właśnie ten pierwszy.
W R C four allows you to compete in all the official categories of the World Rally Championship.
Tutaj ktoś nam ma też coś do powiedzenia.
Driving in Junior W R C, W R C three and W R C two can be great training to prepare yourself for taking control of the powerful cars in the top category.
No ale okej, e, mamy tak, mamy W R C, czyli tam gdzie jest Sebastian Loeb, no i Mistrzowie Świata. Mamy także W R C dwa, czyli tą klasę troszeczkę niższą, tam jest Robert Kubica. Mamy także W R C trzy, tutaj są ci dużo słabsi, e, a także Junior W R C, ale i nimi zajmować się nie będziemy. E, jedziemy oczywiście, mm, oczywiście Robertem Kubicą. Mam nadzieję, że, że, że gra na pewno będzie, e, prezentować się dobrze, ale przesłuchajmy.
All successful drivers understand the importance of the service park and of the decisions made there. Use the monitor on your left to get information about things like weather conditions or surface composition for the next stages. And when you're ready to drive, just get in your car. At the beginning of each rally, and between one day and the next, if you want to modify your car settings, you can adjust every single parameter yourself. At the end of each day, you'll have to repair any damaged or broken parts, but remember to choose carefully which parts to work on.
Tak więc możemy nacisnąć już start i, i to na pewno zrobimy, tak więc za chwileczkę powinny pokazać nam się O S-y, tak jak właśnie w tym momencie. E, no i ten gościu, który tam przed chwileczką nam coś mówił, mówił przede wszystkim o tym, że znajdujemy się w garażu, tutaj są najpotrzebniejsze rzeczy, tu są nasi mechanicy i, i naprawdę wiele rzeczy tutaj w tym garażu możemy zrobić, ponieważ no wiele z was tego języka angielskiego nie za dobrze, nie za dobrze ogarnia.
The Spanish round of the W R C is held in the Catalonia region. Quite hard for the tortuous mountain roads of asphalt, but the is over dirt tracks require great responsibility and ability to adapt quickly.
Ja tam troszeczkę wyczytałem, może nie wszystko, e, ale w miarę ogarnąłem temat. Gra jest po angielsku, ponieważ jeszcze polskich wersji językowych nie ma, tak więc musimy, musimy tutaj współpracować z angielskimi komentatorami. No i cóż, będziemy starać się jechać jak najlepiej. Wybór kamerki to jest kamerka właśnie ta, która znajduje się teraz na waszych ekranach. Jest to kamera z środka samochodu. Ja mam nadzieję, że, że będzie wam się podobała. No i przede wszystkim mi, ponieważ jazda w tej kamerce jest naprawdę całkiem przyzwoita.
No i jak, jak zobaczycie później, naprawdę prezentuje się to wszystko całkiem fajnie.
forty, left three, open, into right three, over bridge.
Przede wszystkim jest naprawdę bardzo realistycznie, co wielu z was powinno, co wielu z wam powinno trafić, przytrafić to wszystko do gustu i mam nadzieję, że właśnie tak będzie.
forty, left three, long, and hairpin right, wall outside.
Ogólnie gra pracuje o dziwo na trzydziestu sześciu F P S-ach.
Hairpin left, forty, then hairpin right.
Ja naprawdę jestem strasznie, strasznie zdziwiony, że, że gra na trzydziestu sześciu F P S-ach tak płynnie chodzi, a przede wszystkim, e, przede wszystkim zablokowana jest na tylu F P S-ach, ponieważ ustawione mam sześćdziesiąt, ale ani o jeden F P S nie spadnie, ani o jeden F P S nie podniesie się w górę, przez co naprawdę nie ma ani jednego zacięcia się podczas grania, no a przede wszystkim podczas nagrywania.
forty, left two, long, wall outside. Then hairpin right, and forty, hairpin left, careful, wall inside. Right six, tight, into right two and left six.
Dzięki temu na słabszych komputerach spokojnie osoby, które naprawdę nie mają aż tak dobrego sprzętu, mogą nagrywać właśnie takie gry, dzięki którym no jednak ta kariera na YouTubie może się troszeczkę powiększyć, ponieważ no te gry są naprawdę bardzo ciekawe.
Then right three, into left three. Open, keep middle, hairpin right, and hairpin left, wall inside. Right two, into hairpin left.
No i nie mogło tej gry zabraknąć na moim kanale, tak więc bardzo się cieszę, że mogę ją nagrywać. No i zobaczcie, jak ta gra się prezentuje.
Hairpin right, forty, then left four, into right four, don't cut.
Chodzi bardzo płynnie. Może nie ma tutaj zbyt dużo ustawień, jeżeli chodzi o grafikę, ale naprawdę gra prezentuje się ładnie.
fifty, keep middle, right five, into left six.
Drzewa, otoczenie, cały tor. Myślę, że właśnie na tym skupiła się firma, która produkowała tą grę.
Careful, left four, over bridge, then right four, barrier outside, open.
No i, no i wielki hołd trzeba im oddać, ponieważ naprawdę prezentuje się ta gra bardzo, bardzo zacnie. E, powiedziałbym nawet, że prezentuje się dużo ładniej od Formuły jeden.
Left four, then right four, on the bridge.
E, może wiele osób mnie za to zlinczuje, ale mi się dużo bardziej podoba, jeżeli chodzi o grafikę.
Then right six, into left six, fast moving, crest, left four, forty, right two, tightens, into hairpin left, wall outside.
Może też dlatego, że jednak tory Formuły jeden nie da się aż tak bardzo, aż tak bardzo przyozdobić, jednak te drzewa, to wszystko ma swój urok, no i na pewno może wyglądać to po prostu lepiej.
Right five, into left five, and right four, and hairpin left.
W R C trzy było grą, która miała dużo w swoim, aj, delikatny błąd, dużo bugów i, i to jest, to jest właśnie gra W R C cztery, która tych bugów już mieć nie powinna.
Hairpin right, at red left six, right five, wall inside, then left four, into right three, and hairpin left.
Tak jak mówiłem, licznik F P S-ów zatrzymuje się na trzydziestu sześciu, tak więc naprawdę bardzo mało F P S-ów.
forty, right two,
No a gra chodzi znakomicie, tak więc, tak więc bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę, ponieważ e, po pierwsze pliki zajmują mniej, nie ma spadków F P S-u, mogę tą grę nagrywać bez żadnych problemów, tempo rozgrywki jest naprawdę znakomite, dzięki temu wy możecie naprawdę wszystko oglądać z dużą, z dużą przyjemnością.
left five, into right six, on crest, keep middle, past three, hairpin left, hairpin right. forty, left three, into right four, and left five, into right four.
No i nic dodać, nic ująć, grafika w tej grze znakomita, tak więc, tak więc bardzo, bardzo fajnie się to wszystko prezentuje.
Hairpin left, forty, then hairpin right.
Odcinki specjalne nie są zbyt długie, tak więc, tak więc na pewno nikt nie powinien się znudzić.
Left three, into right three, barrier outside.
Jeżeli chodzi o, o tą kamerkę z ponad, spod spoilera, z nad spoilera, przepraszam, to jest ona bardzo ciężka do ogarnięcia, ponieważ gdybym miał kierownicę albo pada, byłoby, myślę, dużo łatwiej.
Then left three, into right two, open. Hairpin left, don't cut, barrier inside. And fifty, finish.
No ale na klawiaturze naprawdę ta kamerka, która jest z zewnątrz, wewnątrz pojazdu, jest dużo, dużo lepsza. Widzimy, że samochód trochę uszkodzony.
Ale zobaczmy, na której pozycji jest pozycja pierwsza. Tutaj musimy to, musimy to oczywiście anulować. Jest pozycja pierwsza, tak więc, tak więc znakomicie. Jesteśmy z tego miejsca strasznie zadowoleni. Jedziemy Robertem Kubicą, tak jak mówiłem, mówiłem wcześniej, więc naprawdę Robert poradził sobie na tym odcinku specjalnym znakomicie. Teraz O S drugi, myślę, że O S decydujący. Jeżeli popełnimy tutaj mało błędów, myślę, że spokojnie możemy stanąć na pierwszym miejscu, ponieważ nasza przewaga jest naprawdę spora. Jak wiecie, W R C dwa jest tą niższą serią. W R C to prawdziwe W R C, gdzie jest Ogier, gdzie jest Sebastian Loeb, tam ścigają się mistrzowie i na pewno ta przewaga byłaby dużo mniejsza, ale ze względu na to, że ja jadę w tej grze pierwszy raz, no to naprawdę chciałem tutaj e, po prostu wziąć sobie troszeczkę niższy poziom trudności, aby, aby nie lamić w tą grę, ponieważ jest to moje pierwsze zetknięcie z tą grą, no i chciałem jakoś wypaść. Tak więc będziemy, myślę, tutaj na tym O S-ie pokazywać, pokazywać swoje umiejętności, no i wyruszamy na kolejne metry O S-u W R C cztery. Myślę, że gra naprawdę całkiem nieźle zoptymalizowana. Myślę, że dużo osób nie będzie już miało problemów z tą grą. Jak widzicie, graficznie ta gra naprawdę przyciąga swoją uwagę i może na odcinkach nie widać tego aż tak bardzo, ponieważ skompresowany odcinek nie jest już tym odcinkiem po prostu prosto z, z nagrywania z Frapsa, ale i tak jeżeli ustawicie sobie na, na tą, na tą rozdzielczość siedemset dwadzieścia p, myślę, że całkiem, całkiem nieźle będzie to wyglądało i że jednak ten compressing nie jest aż tak strasznie duży, żeby nie dało się tego oglądać. Na pewno jeżeli powiększycie na bardzo dużym, na przykład dwudziestodwu albo dwudziestoczterocalowym monitorze, na pewno nie będzie to wyglądało jakoś pięknie, ale myślę, że spokojnie będzie można obejrzeć. A i tutaj błędy Roberta, błędy, ale ruszamy dalej. Mamy pięć powtórek do wykorzystania. Ja na pewno z tych powtórek korzystał nie będę, e, ponieważ uważam, że w prawdziwym świecie kierowcy nie mogą przycisnąć guzika i nie mogą powrócić dziesięć metrów wcześniej, tak więc no, my na pewno będziemy się tutaj starać bez tych powtórek jeździć, nawet jeżeli będzie to kosztem przegrania O S-u. Będzie na pewno bardziej emocjonująco. Prędkość, jeżeli chodzi o sam samochód w tej grze, taka płynność gry, no i wjeżdżanie w te zakręty naprawdę jest całkiem niezła. Tak jak mówiłem, ta kamerka z środka bolidu, czyli właśnie ta, w której teraz podróżujemy, jest dużo bardziej wygodna niż te z nad bolidu albo z nad zderzaka. Przede wszystkim jest dużo łatwiej prowadzić, kontrola nad samochodem jest dużo większa, więc na pewno będziemy jeździć w taki, a nie inny sposób. Ja nie będę jeździł z tą kamerką, która pokazuje nam cały samochód, ponieważ jest niezwykle ciężko. Samochód jest strasznie toporny i przy delikatnym skręcie skręca strasznie mocno, no a właśnie przy tej kamerce jest dużo, dużo łatwiej. Niby jest to prosty O S, ale jak widzimy, bardzo dużo takich wystających krawędzi skał, no więc jeżeli uderzymy, no nie ma odwrotu, obracamy samochód, no i naprawdę ciężko, a i delikatne błędy, ciężko by było powrócić.
kolejne błędy. Samochód jest dosyć już uszkodzony, nie mamy praktycznie całego przedniego zderzaka, tak więc no będzie, będzie ciężko. Trochę tych słupków już strąciłem, no ale jest to moje pierwsze zetknięcie z tą grą, tak więc może, może nie będziecie mi tutaj, tak jak mówiłem, linczować. Wjeżdżamy na shooter, więc jest całkiem inaczej. Bolid, bolid, jejku, nasz samochód klasy W R C dwa od razu inaczej się, inaczej się steruje, no i coś słychać, jakby coś odpadało, to mi się strasznie podoba. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale naprawdę coś klekocze i, i jest takie dosyć dosadne, tak więc naprawdę bardzo, bardzo e, fajnie to wszystko jest odwzorowane. Przede wszystkim pory, e, w których jeździmy, są różne, tak więc to także zasługuje na wielkie, wielkie uznanie. Wyjeżdżam na długą prostą, porównując te wszystkie zakręty, te wszystkie łuki, naprawdę dosyć długa, prosta. Możemy rozpędzić swój samochód do ponad stu kilometrów na godzinę, no i tutaj te zakręty, które są naprawdę fascynujące, można użyć ręcznego, wyjeżdżamy na kawałeczek prostej i jest meta. Zobaczmy, widzimy, że jednak samochód dosyć mocno rozwalony. Zobaczmy, na której pozycji się znajdujemy. Jest pozycja pierwsza, tak więc powinna być koronacja. Jak to wygląda? Przekonamy się już, już niebawem, tak więc jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi. Fordy Focusy naprawdę bardzo, ale także widzimy, że chyba to jest Vauxhall, czyli Opel. Także całkiem wysoko na trzeciej pozycji, jeżeli dobrze pamiętam ten znaczek. Tak więc Robert Kubica pierwsza pozycja. Super, naprawdę super, gra się bardzo przyjemnie i ja bardzo, bardzo serdecznie tą grę polecam, ponieważ, ponieważ jest fajna optymalizacja, bardzo ładna grafika, przyjemnie się jeździ i myślę, że każdy znajdzie dla siebie coś, coś ciekawego. Myślę, że dla każdego z Was jakaś klasa samochodów przypadnie do gustu. Widzimy, że tutaj stoją trzy samochody, my na pierwszej pozycji samochód Roberta Kubicy, Citroen, no i jest pierwsza pozycja. Tak więc ja zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na kolejne odcinki z W R C, które e, mam nadzieję pojawią się na moim kanale, tak więc trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnej, e, w kolejnych, na kolejnych O S-ach Robertem Kubicą. Mam nadzieję, że także pójdą po naszej myśli. Trzymajcie się ciepło. Cześć!